Drodzy kryminauci, zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka kryminalnego podcastu Oblicze zbrodni pod tytułem Sztuka milczenia. Pamiętajcie, aby nie przeoczyć galerii zdjęć na końcu każdej naszej historii, która jest dostępna na kanale YouTube. Jeśli chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc w rozwoju kanału, możesz postawić nam wirtualną kawę, klikając w link znajdujący się w opisie. Dziękujemy. Zakopane, zimowa stolica Polski. Miejsce znane i lubiane przez turystów z całego świata, które zachwyca majestatem górskich szczytów, malowniczymi dolinami i krystalicznie czystymi jeziorami, rodem z pejzaży Zefiryna Ćwiklińskiego. Wielu słuchaczy wspomina teraz smak górskiego serka z żurawiną, grzane wino pite po zejściu ze stoku i wieczorne harce w rytm góralskich skrzypiec. W roku 1989, kiedy podhalańskie rękodzieło zdobiło stragany na Krupówkach, 18-letnia Bianka Rota przygotowywała się do matury. Była uczennicą Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych imienia Antoniego Kenara, zwanego potocznie Plastusiem. Dziewczyna zwracała uwagę każdego, gdyż stroje, które nosiła, były barwne i odważne, jak ona sama. Radosna, pełna energii i marzeń, towarzyska, kontaktowa, z pasją mówiąca o życiu. Kochała naturę, zapach świerkowych lasów i szum rwących górskich strumieni. Była wysoka, zgrabna, atrakcyjna, o długich kasztanowych włosach i wyrazistym makijażu. Dla mężczyzn niebanalna, uwodzicielska i prowokacyjna. Kiedy szła przez Krupówki sprężystym krokiem, a jej ciemne pukle niesfornie tańczyły, poddając się sile halnego, wyglądała wręcz zjawiskowo.
Bianka marzyła o studiach na Akademii Sztuk Pięknych, w przyszłości pragnęła zostać artystką. Kochała Zakopane, ale miała apetyt na większe miasto, Warszawę. Pochodziła z bardzo zamożnej i wpływowej rodziny Schneiderów. Jej dziadek przed wojną był właścicielem kilku nieruchomości, w tym słynnego budynku Palas przy ulicy Chałubińskiego. Rodzice dziewczyny kibicowali jej w dążeniu do celu. Wiedzieli, że malarstwo i rzeźba są dla niej wszystkim. Bianka przygotowywała swoje prace, uczęszczając na kurs plastyczny. Zajęcia odbywały się w Zakopiańskim Domu Kultury. Po zdanym egzaminie dojrzałości próbowała dostać się na upragnione ASP, najstarszą uczelnię artystyczną w Polsce, znajdującą się w Pałacu Czapskich przy ulicy Krakowskie Przedmieście w Warszawie. Akademia odrzuciła jej kandydaturę, co spowodowało ogromną rozpacz Bianki. Z uśmiechniętej i przebojowej dziewczyny stała się przygaszona i skryta. Rozpoczynały się wakacje. Zakopane tętniło życiem, a napływająca fala turystów dynamicznie zapełniała miejscowe knajpki i górskie szlaki. Bianka dużo czasu spędzała na zewnątrz. Podczas jednego z wypadów na miasto poznała Józefa. Niemal od razu zaiskrzyło. Ona młoda, zgrabna, świeża, on szarmancki, stateczny, wykształcony. Rozmawiają ze sobą bez przerwy. Mężczyzna nie może oderwać wzroku od dziewczyny, która zaraża swoim apetytem na życie. Ich znajomość szybko przeradza się w związek. Józef jest szanowanym adwokatem, który żyje w dostatku. Lubi rozpieszczać Biankę prezentami, często zabiera ją do ekskluzywnych restauracji. Przedstawia swoim wpływowym znajomym. Mimo sielankowej atmosfery para wzbudza sporo kontrowersji. Powodem jest różnica wieku między nimi. Wszak Józef jest starszy od Bianki o 38 lat. Rodzice dziewczyny, którzy wiedzą o jej relacji ze sporo starszym mężczyzną, nie są zadowoleni z jej miłosnego wyboru. Pani Krystyna, matka Bianki, próbuje namówić córkę do zerwania znajomości z Józefem. Tłumaczy jej, że tak duża różnica wieku między partnerami spowoduje w przyszłości rozbieżność w sposobie myślenia i działania, których dziewczyna nie będzie chciała zaakceptować. Prosi, aby przemyślała swoją decyzję, lecz Bianka upiera się przy swoim. Jest zakochana i nie zamierza słuchać niczyich rad. Bezsilna pani Krystyna próbuje zatem przemówić do rozsądku Józefowi.
Prosi, aby mężczyzna wykazał się dojrzałością, której nie posiada jej córka, i zakończył relację z Bianką. Adwokat odmawia, deklarując miłość do młodziutkiej dziewczyny. Jest rok 1990. Zakochani planują pierwsze wspólne wakacje. Luty nie rozpieszcza pogodą, więc Józef proponuje Biance wyjazd w gorące i bardzo egzotyczne miejsce. Z jego ust pada nazwa Kuba, państwo wyspiarskie w Ameryce Północnej, położone w archipelagu Wielkich Antyli. Dziewczyna jest zachwycona. Adwokat proponuje, aby spędzili jeden dzień w stolicy kraju, Hawanie, pachnącej rumem, cygarem i kakao, a następnie udali się do Trinidad de Cuba, miasta w środkowej części kraju, w prowincji Sancti Spiritus, położonej na wzgórzach w pobliżu Morza Karaibskiego. Bianka się zgadza. Jest niezwykle podekscytowana wyprawą do tak odległego państwa w towarzystwie miłości swojego życia. Informuje mamę o propozycji Józefa. Pani Krystyna początkowo nie zgadza się na ich wspólne wakacje. Prosi Biankę, aby została w domu, obawia się, że dziewczyna może zajść w niechcianą ciążę. Córka zarzeka się, że będzie ostrożna, że ma plany na przyszłość i nie zamierza jeszcze powiększać rodziny. Mówi pani Krystynie, że wynajmie oddzielny pokój. Kobieta się zgadza i daje Biance pieniądze na podróż. Początkiem marca pani Krystyna odwozi ją na lotnisko, gdzie czeka już uradowany podróżą Józef. Kobieta prosi, aby opiekował się Bianką i nie zmanierował dziewczyny. Mężczyzna zapewnia panią Krystynę, że córka będzie bezpieczna w jego towarzystwie. Po kilku godzinach oczekiwania na lot para wchodzi na pokład samolotu lecącego do Hawany. Podniebny rejs trwa kilkanaście godzin, a wycieczka jest zorganizowana przez prestiżowe biuro podróży Sport Tourist. Po wyjściu z samolotu Bianka nie potrafi cieszyć się Kubą. Jest przygaszona, nerwowa i wyraźnie czymś zaniepokojona. Podchodzi do pilotki wycieczki i mówi jej, że chciałaby zostać w stolicy 2 dni zamiast jednego, ponieważ ma tu znajomych, których chciałaby odwiedzić. Kobieta się zgadza. Bianka samotnie udaje się do ambasady RP w Hawanie. Prosi pracowników służby dyplomatyczno-konsularnej, aby pomogli jej wrócić do Polski. Bezskutecznie.
Dziewczyna błąka się po ulicach Hawany, płacząc i zaczepiając ludzi. Jedna z miejscowych kobiet postanawia przygarnąć dziewiętnastolatkę na noc. Następnego dnia Bianka ponownie udaje się do ambasady. Urzędnicy zamiast pomóc jej w powrocie do Polski, organizują jej transport do hotelu Ancon w Trinidadzie, w którym znajduje się Józef oraz pozostali uczestnicy wycieczki. Dziewczyna jest małomówna, osowiała, unika kontaktu z ludźmi. Nazajutrz grupa wybiera się na plażę. Turkusowe morze oraz jasny piasek cieszą oczy polskich turystów. Bianka, kochająca naturę, nie potrafi dzisiaj dostrzec jej piękna. Siedzi na uboczu, patrząc smutnym wzrokiem w dal.